Zapraszamy na serwis informacyjny Krośnieńskich Wydarzeń. Zaczynamy od zapowiedzi majówkowych imprez, a tych sporo. Pożegnamy też uczniów klas maturalnych, którzy szykują się do egzaminu dojrzałości. Powiemy także o dużych pieniądzach z Unii Europejskiej. W piątek imieniny obchodzą Paweł i Waleria, w sobotę Augustyn i Piotr, a w niedzielę Jakub i Katarzyna. W sobotę słońce wzejdzie o godzinie 5:35, a zajdzie o 20:20. Najbardziej kolorowa impreza tej wiosny już 1 maja. Zapraszamy do Krosna Odrzańskiego.
A my zaczynamy około 14 przed zamkiem na parkingu Holi Festival. Będą też zjeżdżalnie, będzie oczywiście co jakiś czas wyrzut kolorowych proszków.
Holi Święto Kolorów to wydarzenie organizowane w 300 różnych miejscach w całej Polsce. Kolorowy proszek, DJ z muzyką na żywo i wiele zabawy. Oczywiście w przerwie będzie okazja coś przekąsić.
Będzie też można kupić regionalne lody i popróbować również tego wszystkiego, co przygotowała dla nas garmażerka.
Także w poniedziałek, 1 maja, choć nieco wcześniej, majówka na sportowo. Na stadionie Ośrodka Sportu i Rekreacji w Krośnie Odrzańskim m.in. turniej siatkonogi i szereg atrakcji dla dzieci i dorosłych.
Na stadionie Ośrodka Sportu i Rekreacji od godziny 10 zawody sportowe. One się kończą około 15.
To będzie rzeczywiście długa majówka w Krośnie Odrzańskim. To będzie krośnieńska majówka przez duże M. 2 maja, w Dzień Flagi, w ramach pikniku pod biało-czerwoną dla całych rodzin będzie się dużo działo na promenadzie. Piknik startuje o godzinie 14.
To integruje lokalne środowisko, czyli naszą społeczność, ale też pozwala się wspólnie zabawić, czyli możemy jednocześnie edukować, bawiąc się i świetnie czując się ze sobą.
Drugi dzień maja to ważna data w Krośnie Odrzańskim. Tradycją tego dnia jest próba bicia krośnieńskiego rekordu długości biało-czerwonej flagi.
Mamy do pobicia ostatni rekord, z tego co pamiętam, 247 metrów. Przypomnę, że w zeszłym roku nam się nie udało.
Więc mam nadzieję, że w tym roku to się uda.
Bicie rekordu zaplanowane jest na godzinę 16:30, warto być jednak nieco wcześniej. Co istotne, w tym roku czeka specjalna nagroda dla najlepszego sołectwa.
W trakcie będziemy mierzyli też osobno jakby każde sołectwo i to sołectwo, które będzie miało najdłuższe flagi, łącznie sumę najdłuższych flag, otrzyma od organizatorów aparat fotograficzny.
Nieco wcześniej, bo o godzinie 16 rusza bieg dla biało-czerwonej. W gronie rodzinnym, znajomych, przyjaciół, szybko lub marszem. Do pokonania będzie zaledwie 400 metrów.
Wśród tych, którzy przyjdą, wśród pierwszych 100 osób rozdamy flagi narodowe, które ufundowali radni miejscy i radni powiatowi. I zapraszamy do takiego wspólnego biegu marszu po parku, bezpiecznie, po zamkniętym terenie, nie wchodzimy w żaden pas drogi, czy krajowej, czy jakiejkolwiek innej, właśnie po to, żeby było bezpieczniej, a żeby uczcić wspólnie takie kolorowe, biało-czerwone święto.
Warto wziąć udział w tym wydarzeniu. Na mecie odbędzie się losowanie. Każdy, kto pokona 400 metrów, ma szansę na powrót do domu z tabletem.
Wśród wszystkich, którzy wezmą udział w tym marszu, bez względu na to, czy będą mieli flagi, czy nie, wśród wszystkich rozlosujemy potem 5 tabletów.
Poza tym tego dnia od godziny 14 do 18 wiele innych atrakcji związanych z Dniem Flagi.
Dzieci będą mogły skonstruować swój biało-czerwony wiatraczek, będą mogły skonstruować swoją flagę, będą mogły skonstruować swój okolicznościowy znaczek. Kolorowa przypinka, którą dzieci kolorują, a potem my łączymy to plastikową obudową i będzie to taki znaczek, który będzie zamontowany każdemu dziecku, które taki symbol zrobi.
Natomiast dzień później, w środę 3 maja, msza święta o godzinie 10 w kościele pod wezwaniem świętej Jadwigi Śląskiej, a potem uroczystości patriotyczne na placu obok. Po serwisie zapraszamy na rozmowę z Tomaszem Miechowiczem, dyrektorem Centrum Artystyczno-Kulturalnego Zamek, o majówce, która już za pasem, a co po majówce? Przygotowania do rybobrania, o czym także w naszej rozmowie z dyrektorem. Zapowiada się niezwykle pyszny weekend. Już teraz, 29 i 30 kwietnia na placu Unii Europejskiej kuchnia nie tylko europejska, bo światowa. Czas na Krośnieński Festiwal Smaków Świata, który po raz czwarty przybywa do Krosna Odrzańskiego. W tym roku na majówkę zamiast tradycyjnego grilla można spróbować czegoś innego.
Polacy uwielbiają na majówkę grillować, więc w weekend tuż przed majówką 29 i 30 kwietnia zapraszamy na plac Unii Europejskiej po to, by zasmakować kuchni z całego świata serwowanej w food truckach.
Krośnieński Festiwal Smaków Świata może być idealną rozgrzewką dla żołądka i organizmu przed dalszą częścią majówki i grillowania w gronie rodzinnym. W sobotę i w niedzielę od godziny 12 do wieczora będzie można spróbować kuchni z całego świata. Już teraz na profilu facebookowym wydarzenia pojawiają się kolejne food trucki, hamburgerów, frytek i innych smacznych przekąsek wystarczy dla każdego.
Wszystko jest dla ludzi, ale w odpowiednich ilościach. Także myślę, że jeżeli sobie zrobimy przerwę w diecie na ten jeden czy dwa dni, to nic takiego się nie stanie. Zapraszamy, hamburgery, fryty, jedzenie z różnych zakąsków świata, bodajże 15 food trucków, więc będzie w czym wybierać.
Kilkanaście kuchni na kółkach zaparkuje na placu Unii Europejskiej 29 i 30 kwietnia. Smacznego! Jeszcze niedawno bawili się podczas studniówki. Dziś są zaledwie kilka dni przed maturami. Uczniowie ostatnich klas Zespołu Szkół Ponadpodstawowych w Krośnie Odrzańskim oficjalnie zakończyli rok szkolny.
Wspólnie wykonaliśmy ogromną pracę. Mimo zamknięcia w domach udało nam się zrealizować, choć zdalnie, wiele zadań, rozwijać zainteresowania w różnych zakresach tematycznych, począwszy od wychowania patriotycznego i obywatelskiego, ekologii i ochrony środowiska, po projekty edukacyjne, prozdrowotne, czytelnicze.
Ich lata edukacji w szkole średniej przypadły m.in. na czas pandemii koronawirusa. Musieli mierzyć się z dynamicznie zmieniającą się rzeczywistością, której nie znali ich poprzednicy. To nauka zdalna czy ograniczone kontakty z rówieśnikami i nauczycielami, które dla wszystkich były nowością i eksperymentem na żywym organizmie.
Lata szkolne minęły bardzo szybko, choć nietypowo. Czas pandemii i zdalnego nauczania był z pewnością dla nas wszystkich szczególnym doświadczeniem oraz wyzwaniem. Ale daliśmy radę. A dziś przyszliśmy tutaj, aby powiedzieć do widzenia.
Edukacja w szkole średniej nie należała do najłatwiejszych. Pandemia zamknęła nas w czterech ścianach. Nie mogliśmy ze spokojem patrzeć w przyszłość. To oraz nowa formuła maturalna sprawiły, że nasza codzienność była naznaczona wielkim stresem. Wkraczanie w dorosłość było obarczone wieloma przeciwnościami.
Edukację w Zespole Szkół Ponadpodstawowych w Krośnie Odrzańskim zakończyły 3 klasy licealne i jedna klasa technikum. Razem to niemal 90 uczniów. Przez lata edukacji w szkole średniej nie tylko spędzali czas na nauce zdalnej, przygotowaniach do sprawdzianów czy odrabianiu zadań domowych. Ci uczniowie odnosili wiele sukcesów naukowych i sportowych, spędzali czas na szkoleniach i stażach.
Szkoła, której mury właśnie opuszczacie, pozostanie dla Was już tylko wspomnieniem. Tym, którzy zdobywanie wiedzy potraktowali jako poważne zadanie, uczyli się systematycznie i wytrwale, szkoła będzie kojarzyć się z wytężoną pracą, Ale i radością z uzyskiwanych wyników. Ci, którzy wychodzili z założenia, że czas szkolny, szkoły średniej to najpiękniejsze dni w życiu i trzeba się nimi cieszyć i obowiązki szkolne odkładali na później, będą wspominali chwilę niepewności przed egzaminem maturalnym.
Zakończenie szkoły średniej to zaledwie początek drogi w dorosłe życie.
Dzisiejszy dzień jest takim symbolicznym dniem zakończenia edukacji w naszej szkole, ale jednocześnie początkiem nowego etapu waszego życia. Bardzo się cieszę, że większość z was, prawie 100%, przystępuje do egzaminu dojrzałości.
Egzaminy maturalne rozpoczną się po weekendzie majowym i to już 4 maja. Wszystkim tegorocznym maturzystom życzymy powodzenia. Ponad 300 milionów złotych w ostatnich latach trafiło do powiatu krośnieńskiego. Większa część tej kwoty, ponad 280 milionów, z Regionalnego Programu Operacyjnego. Fundusze europejskie dla Lubuskiego 2021-2027 to szansa na dalszy rozwój gminy i powiatu. Od lat wspierają rozwój naszego regionu, a już wkrótce będzie można starać się o kolejne pieniądze. W sali Tysiąclecia Urzędu Miasta w Krośnie Odrzańskim odbyło się spotkanie informacyjne dla samorządowców z powiatu krośnieńskiego.
Nasz program na następne lata to łącznie blisko 915 milionów euro. Ta kwota składa się z dwóch części. Większa to Europejski Fundusz Rozwoju Regionalnego, ponad 650 milionów euro i ponad 263 miliony Europejski Fundusz Społeczny z plusem. Plusy są w modzie teraz. Warto powiedzieć, że to największy program, jaki mieliśmy do dyspozycji.
Uczestnicy spotkania poznali planowany harmonogram naborów, czy też szczegółowy opis priorytetów oraz założeń konkursów. Jak się okazuje, nie wszystko jednak uda się zrobić, między innymi element tak ważny dla powiatu jak powstanie nowego budynku dla uczniów szkoły specjalnej. O to powiat walczy już od dłuższego czasu.
No i padło przed chwilą hasło, że o budowie jakiejkolwiek szkoły możemy zapomnieć. Natomiast ze względu na fakt, że to są osoby też ze szczególnymi potrzebami, być może byłaby możliwość na jakiś miks środków i właśnie z tego katalogu zadań FS-u i tych wydatków twardych inwestycyjnych.
Niestety to jest poza programem. Taką odpowiedź usłyszał starosta podczas spotkania.
Jeżeli chodzi o Europejski Fundusz Społeczny, to właściwie wszystkie województwa właściwie stoczyły ogromną batalię z Komisją Europejską, aby można było szkoły specjalne finansować w tej nowej perspektywie. Absolutnie się na to nie zgodzono. Na każdym ze spotkań regionalnych i na naszych negocjacjach również. Jedyna możliwość wsparcia To jest edukacja włączająca, czyli włączanie tych uczniów do szkół ogólnych.
Niestety nie będzie środków na projekty drogowe dla gmin, fundusze na rozwój dróg lokalnych będzie trzeba pozyskiwać z innych obszarów.
Raczej nie ma na co liczyć, bo będzie to Zarząd Dróg Wojewódzkich, czy te zadania będą realizowane. To chciałbym, żeby to wybrzmiało na tej sali, bo myślę, że wielu mieszkańców dzisiaj oczekuje na dużą infrastrukturę drogową, która mogłaby się pojawić w tej perspektywie. Możemy o tym zapomnieć.
Jak się okazuje, Unia Europejska uznała, że okres budowania podstawowej infrastruktury drogowej mamy za sobą.
Możecie Państwo oczywiście uznać wspólnie, że któraś z tych dróg ma szczególne znaczenie dla funkcjonowania lokalnej społeczności i ją w jakiejś części z tych pieniędzy sfinansować. To jest możliwe, natomiast jeśli chodzi o pozostałe środki, obszary, no niestety, jak powiedziałem, Unia uznała, że okres budowania tej podstawowej infrastruktury mamy za sobą, a jeśli chodzi o drogi, no to jeszcze wkracza ta kwestia organizowania transportu publicznego, czyli przenoszenia się z ruchu spalinowych pojazdów do nisko-zeroemisyjnych.
Europejskie dla Lubuskiego 2021-2027 to prawie 915 milionów euro. Warto o te pieniądze zabiegać, pierwsze nabory planowane są już w maju tego roku. Czy możemy czuć się bezpiecznie? To często zadawane pytanie od momentu, kiedy Rosjanie zaatakowali Ukrainę. Między innymi właśnie o poczuciu bezpieczeństwa mówił podczas spotkania w Krośnie Odrzańskim generał Mirosław Różański.
Dla mnie bezpieczeństwo, to sięgam po taką najprostszą definicję bezpieczeństwa narodowego, która stanowi o tym, że bezpieczeństwo narodowe to jest tak przygotowana właściwie ochrona i obrona przed zagrożeniami wewnętrznymi i zewnętrznymi, militarnymi i niemilitarnymi, wszystkimi dostępnymi siłami i środkami w państwie.
Podczas spotkania nie zabrakło pytań z różnych dziedzin i różnych perspektyw, a także nie zabrakło ożywionej dyskusji.
Chodzi mi o tę infrastrukturę, czy jest jakiś pomysł na to, żeby to w jakiś sposób schować, żeby to nie było aż takie widoczne. Wiem, że to jest może drobna rzecz, ale wydaje mi się, że z punktu widzenia najeźdźcy te punkty takie ważne, ja wiem, że pewnie, tak jak Pan mówi, elektrownia, no to wiadomo, że gdzie ona jest. Natomiast chodzi mi bardziej może o linie energetyczne i tak dalej, i tak dalej.
To się wydaje tak oczywiste, że wcale nie jest to odkrywcze. Naturalne. Każdy logiczny człowiek zastanawia się nad zakupem. Każdy logiczny człowiek myśli, co zrobi, żeby się nie dać ograć. Czy rzeczywiście zatem w Pana wystąpieniu tutaj z kobietami, ze starszymi panami jak ja, jest jakiś cel, <laughs> żeby rozmawiać o doktrynie obronnej Rzeczypospolitej?
Panie generale, czy to wystarczy zmienić władzę, żeby te absurdy się zmieniły, czy jednak Opór samych dowódców i generałów będzie na tyle silny, że jednak będziemy tkwić dalej w tej absurdalnej sytuacji.
Tematów poruszonych podczas spotkania było wiele: stan polskiej armii, Wojska Obrony Terytorialnej, wojna za wschodnią granicą, bezpieczeństwo mieszkańców nie tylko wschodniej, ale i zachodniej Polski. W przypadku jakiegokolwiek zagrożenia ważna jest reakcja Centrum Zarządzania Kryzysowego na terenie miasta i gminy. Każdy ma swoje zadanie do wykonania.
Zespół zarządzania kryzysowego to nie jest Kobiciński. Jesteśmy wszyscy w zarządzaniu kryzysowym. Tak samo wszyscy jesteśmy tą częścią bezpieczeństwa, nawet w tym ujęciu regionalnym tych pięciu filarów, o których pan generał mówił, bo każdy z nas ma swój odcinek do wykonania.
Specjalnie dla widzów naszego kanału przeprowadziliśmy rozmowę z generałem Mirosławem Różańskim. Na wywiad zapraszamy tuż po serwisie informacyjnym Krośnieńskich Wydarzeń oraz na kanale krosno24.tv. 5 kółek olimpijskich, tak jak 5 kolorów pojemników do segregacji odpadów. Krośnieńskie Przedsiębiorstwo Wodociągowo-Komunalne rozpoczęło Olimpiadę Segregacji. Akcję skierowaną do uczniów klas piątych szkół podstawowych z gminy Krosno Odrzańskie. To nauka przez zabawę i rywalizację.
Co roku od tego roku szkolnego będziemy organizowali dla klas piątych tak zwaną Olimpiadę Segregacji.
Olimpiada Segregacji to wydarzenie organizowane wspólnie z gminą, ale także innymi sponsorami i współorganizatorami. Celem olimpiady jest aktywizacja młodzieży, sprawdzenie ich ekologicznej wiedzy, a także przekazanie im wielu przydatnych na co dzień eko-ciekawostek.
Ja Wam życzę oczywiście najlepszych wyników. Życzę, żeby wygrał lepszy, ale myślę, że ci, którzy nie będą lepsi, też coś otrzymają, tak, żeby mieli tutaj wspomnienia jak najbardziej dobre, pozytywne i żeby chcieli wracać razem ze swoimi opiekunami, rodzicami i rodziną tutaj na Pszokach.
Trzy różne sposoby rywalizacji, każda na punkty. Ta drużyna, która zgarnie najwięcej punktów, zwycięży. Uczestnicy olimpiady rywalizują na trzech płaszczyznach: w quizie wiedzy ekologicznej w salce edukacyjnej na Pszoku, w zmaganiach ruchowych na ścieżce edukacyjnej łączącej oczyszczalnię ścieków z Pszokiem oraz w grze miejskiej w Parku Tysiąclecia. Przy tej okazji mogą pochwalić się swoją wiedzą z zakresu ekologii i ochrony środowiska. A jak się okazuje, ta wiedza jest im znana.
Jakie mamy 5 pojemników? Tutaj koleżanka.
Mamy plastik, papier, zmieszane szkło i bio.
Tak jest.
Ten zespół, który zdobędzie najwięcej punktów i zaprezentuje największą wiedzę o ekologii i środowisku, zostanie na koniec roku mistrzem Olimpiady Segregacji.
Czy uważacie, że odnawialne źródła energii są wyczerpalne, czy nie?
Nie?
Nie, nie, kolega obok.
Nie. Jakby niektóre tak, niektóre nie.
A dlaczego?
No na przykład woda z poprzednich filmików.
A dlaczego na przykład energia słoneczna jest niewyczerpalna?
Póki jest słońce, no to raczej słońce nie zniknie tak szybko.
Kolejne klasowe pojedynki w kolejne piątki, a my życzymy uczestnikom powodzenia. Temat pieniędzy z Unii Europejskiej dominuje w dzisiejszym serwisie, a teraz o partnerstwie. Partnerstwo Krośnieński Obszar Funkcjonalny to partnerstwo obejmujące 8 jednostek samorządu terytorialnego, jednego powiatu i 7 gmin wchodzących w jego skład. Od dłuższego czasu wspólnie z ekspertami ze Związku Miast Polskich określał i wypracowywał cele rozwojowe. Cele, które mają być realizowane ze środków unijnych. Za uczestnikami partnerstwa kolejne ważne spotkanie. My sprawdzamy, kiedy będzie można spodziewać się efektów tych działań.
Strategii, która wyznacza kierunki rozwoju na kolejne 10 lat, no nie da się sformułować w 2 tygodnie. Bardzo dobrze, że jest tyle tych spotkań, ponieważ my co spotkanie tak naprawdę dochodzimy do nowych wniosków, debatujemy, na co przeznaczać te środki unijne, chcemy je wydatkować jak najlepiej dla naszych mieszkańców.
Rozmowy i spotkania w większym gronie są szczególnie ważne, ponieważ pula środków jest ograniczona. Każdy z samorządów będący w partnerstwie chciałby skorzystać jak najbardziej. Współpraca, kompromis, wspólna wizja rozwoju to słowa kluczowe dla krośnieńskiego obszaru funkcjonalnego.
My się musimy również między sobą dogadać, które środki konkretnie na jakie projekty będą przeznaczane. 8 samorządów, 8 interesów w cudzysłowie, bo wszyscy tak naprawdę jesteśmy z tego samego obszaru, ale mamy różne priorytety i różne potrzeby.
Sztuka kompromisu w przypadku partnerstwa jest niezwykle ważna.
Dobry kompromis to jest taki, kiedy nikt nie wychodzi zadowolony, nie? Ale też nikt nie jest nieszczęśliwy, więc myślę, że do takiego kompromisu tutaj dojdziemy, że nikt nie będzie czuł się, że ktoś inny jakby zwyciężył i to nie jestem ja, tylko że wszyscy po części będziemy i zadowoleni, i w poczuciu jakiegoś takiego, że jednak to jest no, jakaś wykonana praca i tak trzeba było właśnie się przesunąć, posunąć, żeby wspólnie się dogadać.
Projekt strategii Krośnieńskiego Obszaru Funkcjonalnego jest już na finiszu. Po serwisie zapraszamy na pełną rozmowę z Anną Januszkiewicz, naczelnikiem Wydziału Promocji i Rozwoju Gospodarczego Urzędu Miasta w Krośnie Odrzańskim i będziemy rozmawiać właśnie o krośnieńskim obszarze funkcjonalnym, ale przede wszystkim o tym, kiedy mieszkańcy mogą liczyć na realne korzyści wynikające z partnerstwa.
Po Żarach, Międzyrzeczu i Bytomiu Odrzańskim przyszedł czas na Krosno Odrzańskie. To właśnie w Zamku Piastowskim odbył się czwarty Lubuski Kongres Regionalistów. Tematem kongresu była Nasza lubuska tożsamość 2023. Obecni na kongresie uczestnicy dyskutowali o tożsamości Lubuszan i ziemi lubuskiej.
Jesteśmy w miejscu, które, jak Pan pięknie opisał, ma swoją wyjątkową, wspaniałą historię. Może i dobrze, że symbolicznie właśnie tu się spotykamy, bo i Państwa obecność, i jestem przekonana, że to, co wyrażał Pan Burmistrz, jest w sercach wielu mieszkańców Krosna. To wszystko świadczy o tym, że to miejsce ma ten potencjał i ono go nie straci.
Nie mogło zabraknąć tematu mocno związanego z krośnieńską tożsamością, czyli Zamkiem Piastowskim, a właściwie walką o uratowanie lokalnego zabytku.
Błagam o pomoc. Błagam przez media, błagam przez parlamentarzystów, przez ministrów. Nikt się nie chce nad sprawą pochylić. Ostatnio otrzymaliśmy 15 milionów. Wycena robót, które tutaj są do zrobienia, jest na 100.
Kongres został zorganizowany przez Stowarzyszenie Matecznik Pomocniczości i Dobroci wraz ze Stowarzyszeniem Lokalna Grupa Rybacka Obra Warta. Kongres Regionalistów to okazja na zastanowienie się nad chociażby historią miasta czy zamku.
Sam obywatel, mieszkaniec w perspektywie własnej biografii musi sobie odpowiedzieć na pytanie, co mi to robi, że mieszkam w takim mieście, że jestem w tej przestrzeni.
Tym razem niespodzianki nie było, faworyt był silniejszy. W 21. kolejce klasy okręgowej lider tabeli Stal Jasień wygrała z krośnieńską Tęczą 4-1. Tym samym Stal pozostaje na pozycji lidera i wydaje się, że pewnym krokiem zmierza po awans do czwartej ligi. Natomiast zespół z Krosna Odrzańskiego ukrywa się w środku tabeli. To był już szósty mecz w rundzie wiosennej w wykonaniu Tęczy. W tym czasie Multicolores schodzili z boiska pokonani aż pięciokrotnie. Obecnie mają serię trzech przegranych spotkań z rzędu. Po 21 kolejkach zajmują ósme miejsce z dorobkiem 33 punktów. Na swoim koncie mają 10 zwycięstw, 3 remisy i 8 porażek. Terminarz na najbliższe dni zapowiada się niezwykle intensywnie, nietypowo, bo dziś rozegrany został mecz 22 kolejki z trzecim zespołem w lidze, Dozametem Nową Sól.
Terminarz na najbliższe dni zapowiada się intensywnie, nietypowo, bo dziś rozegrany został mecz 22. kolejki z trzecim zespołem w lidze, Dozametem Nowa Sól. O wynikach poinformujemy w kolejnym serwisie informacyjnym. W środku tygodnia 3 maja rozegrana zostanie 23. kolejka. Tęczę czeka wyjazd na mecz z Drzonkowianką Racula. Natomiast w sobotę 6 maja o godzinie 15 na stadionie przy Pocztowej w Krośnie Odrzańskim spotkanie z Pogonią Wschowa. Kolejny sukces młodych siatkarzy SKS-u Tęczy Krosno Odrzańskie pod czujnym okiem trenera Macieja Uderiana. Za nami trzeci turniej eliminacyjny w ramach Kinder Joy of Moving w kategorii trójek chłopców. Trzeci rozgrywany w hali sportowo-widowiskowej Ośrodka Sportu i Rekreacji w Krośnie Odrzańskim. Młodzi siatkarze Tęczy po raz kolejny nie zawiedli i zajęli wysokie miejsca w całym turnieju eliminacyjnym. Trójka w składzie Szymon Młynarczak-Bokła, Miłosz Sujka i Adam Szurgot zajęli drugie miejsce. Natomiast drugi z zespołów w składzie Kacper Domalewski, Szymon Jerczyński i Rafał Skrocki zajęli miejsce piąte. Dzięki tym wynikom i dobrej grze w poprzednich turniejach eliminacyjnych oba zespoły awansowały do finału wojewódzkiego, który odbędzie się 13 maja. Ze znakomitej strony zaprezentowała się także drużyna dziewczyn. Trójka w składzie Martyna Aleksandrowicz, Michalina Piruk i Nadia Uderian w Drzonkowie zdobyły pierwsze miejsce w ostatnim turnieju eliminacyjnym Kinder Joy of Moving trójek dziewcząt. I podobnie jak oba zespoły chłopców, także i one awansowały do finału wojewódzkiego, w którym zmierzy się 8 najlepszych zespołów. Przed nami majówka, dla niektórych to aż 9 dni wolnego. My skupiamy się na najbliższych 5 dniach. W sobotę przelotne opady deszczu i 13 stopni. W niedzielę więcej słońca i 14 kresek powyżej zera. Poniedziałek zapowiada się pięknie, bo z temperaturą na poziomie 18 stopni i ma być dużo słońca. Wtorek także ciepły, 17 stopni. W środę termometry wskażą 15 stopni. W nocy jednak nadal chłodno, w okolicach 4 stopni, na szczęście na plusie. Życzymy przyjemnej majówki.